No, lecimy, nie będziemy opowiadać wierszyków typu Toluś, Toluś, pokaż rogi, dam ci serca na pierogi. Carlsen czarnymi, Wiktor Bołogan białymi, Szwajcaria, Biel, dwunasty rok, obrona sycylijska. No i to, co pan Miecio wymyślił, pan Miecio, nie, pan, nie pan Miecio, pan Szymon. Pan Szymon Winawer, wariant Rossolimo. Pan Szymon Winawer wymyślił wariant Rossolimo. Nasi nie, propag- nie propagowali mistrza Winawera, bo był kupcem, czyli kapitalistą, a to w okresie gospodarki planowej nie było miło widziane. Carlsen broni się przed zdwojeniem pionów. Wyprowadza konika i profilaktyczne H trzy. Nie wiadomo po co, no bo Łogan to grywał, więc tu i z Sjugirowem grywał. Nawet, nawet, nawet w Zegrzu. W hotelu Zegrze. Zegrze nad Zalewem Zegrzyńskim. Przez niektórych modernistów nazywanych Warszawą, no ale to jeszcze nie. A jak teraz podzielone zostanie województwo mazowieckie, to już Zegrze nijak nie będzie Warszawą. I będą się dziwić geografowie, jak to być może. No, trzeba walczyć o centrum. No bo Logan mięciutko. Mięciutko. No to hop. Poszły konie na be-, po betonie, hop. Z obrony prawie takie struktury hiszpańskie były, gdyby piątek był na E pięć. Ale trzeba coś zrobić, bo tu grozi wybicie. No i mamy takie struktury hiszpańskie. A cztery, typowy ruch dla tej struktury. A D pięć, A B pięć, wieża A osiem, no i biały stoi gorzej. To. Generalnie w hiszpańskiej to bijemy pionka na B pięć po zdwojeniu wież. Skoczek na B jeden stoi zmyślnie.
I samo związanie. I to, to, to przypomina gońca z partii Winter Capablanca. Winter. Niektórzy mówią Winter. Winter Capablanca. Pozycja Capablanca została wygrana przez Capablankę na skrzydle hetmańskim. Ciekawe, czy to zawodnik grający białymi słyszał o tym. On napisał parę książek, pewnie słyszał. Zdolny hop. Zamurowanie na amen. Odblokowanie. Samozwiązanie. Carlsen wymienił hetmana, wymienił białopolowe gońce. Im mniej figur, tym mniejsze znaczenie trupa na G trzy. Wieża A osiem na otwartą linię. Próba rozwiązania się. Zaczynamy. Grozi bicie piona na C trzy. Już nie grozi. Król idzie do gry. Goniec H dwa. I jak to bronić? H G pięć, H G pięć. I zafiksowany pion na B dwa. I proszę, proszę. Proszę, proszę. Jakie szalone. Z nadzieją, że będą trzy piony. A tu, jak grom z jasnego nieba Adin. I dwa. I tu. I tu. Nie można gońcem na F cztery. I nie tu. Z figurą więcej, tylko tu. Jak to mówią, to jest główny atut po polsku kozyr. Nie damy ci pionka B trzy. Policzymy pionki, białe mają pionka więcej, no ale za tego trzeba coś oddać. Grozi zbić i iść. Samobójcze. I kombinujemy jak Magnus Carlsen. Magnus pięknie kombinuje. I Bologan czterdziesty kontrolny rok zrobił myk, myk, myk. Dostał szacha i podziękował. Oddanie konika nie pomaga na długo. Można oddać konika. Można oddać gońca. Można oddać wieżę. Także Magnusik go tutaj na mięciutko zjadł.